The lust is never finished.
Pożądanie nigdy nie jest zaspokojone.
It'll always trouble you.
Zawsze cię będzie mm, kłopotać.
You can never become steady,
Nigdy nie, nie osiągniesz stałości.
because at any moment you can be captured by lust.
Ponieważ w każdym, w każdej chwili możesz być złapany przez pożądanie.
But Lord Chaitanya's movement is so nice that that lust can be changed to love.
Ale ruch Pana Chaitanya jest taki wspaniały, że to pożądanie można zamienić w miłość.
But it's not something cheap.
Ale nie jest to tanie.
You have to qualify.
Musicie zdobyć kwalifikacje.
But it's not that we, the qualification is extreme.
Ale to nie jest tak, że zdobycie tych kwalifikacji jest ekstremalne, niemożliwe.
It's open even to ordinary man,
Jest to y, możliwe nawet dla zwykłego człowieka.
or women or children.
Czy dzieci, czy kobiet.
Anyone can take it up.
Każdy może to przyjąć.
But in order to be successful, we have to chant without offense.
Ale mm, aby osiągnąć sukces, należy intonować bez obraz.
Then we'll see a, a better thing.
I wtedy dojrzysz, do, dojrzysz lepszą, coś lepszego.
We get a higher taste.
Otrzymasz wyższy smak.
Then we can see that where this lust is going to take me.
I, i zobaczysz, będziesz miał taką realizację, do czego prowadzi pożądanie.
In English they say, love is blind.
W angielskim jest powiedzenie, że miłość jest ślepa.
But really what they're saying is lust is blind.
Ale to, co tak naprawdę znaczenie tego jest takie, że pożądanie jest, jest ślepe.
Lust blinds your intelligence.
Pożądanie zaślepia ci inteligencję.
You can't see the whole result of that.
Nie jesteś w stanie widzieć całego obrazu.
Like illicit sex, it, it blinds you. You think, oh, I can enjoy with this woman.
Tak jak nielegalny seks, tak ci ogłupia, że myślisz, że będziesz się cieszył z tą kobietą.
But if you could see the whole circle, you'd say, oh, it's going to lead to suffering.
Ale gdy widzisz cały ten, jakie są konsekwencje, wtedy pomyślisz sobie, o, będę cierpiał.
So Jiva Goswami says we should pray to the Lord, please show me where these material desires are going to take me. Then we can give them up.
Jiva Goswami modli się, o Panie, powiedz mi, gdzie mnie te pożądliwe pragnienia doprowadzą, wtedy ja będę w stanie je porzucić.
Otherwise we remain blind.
W innym wypadku pozostaniemy ślepi
Then we run into trouble.
i będziemy mieli problemy.
Must be.
Tak się musi zdarzyć.
We're breaking law, we're going to be in trouble.
Łamiesz prawo, będziesz miał kłopoty.
So the law is very strict.
A prawo jest bardzo surowe.
<clears throat> But it's also very just.
Ale jest również bardzo sprawiedliwe.
And it's made to gradually bring us to the point of getting out of the whole prison house.
Ale stworzone jest po to, aby nas stopniowo wyzwolić z tego więzienia.
So that is done by putting Krishna in the center.
I osiąga się to poprzez y, usytuowanie Kryszny w centrum.
We can qualify to enter into the uh, Krishna's rasa dance.
Możesz zdobyć kwalifikacje, aby wejść do tańca rasa.
That's the goal of this Lord Chaitanya's movement. <clears throat>
Taki jest cel tego ruchu Pana Chaitanyi.
We can't jump over to rasa dance,
Nie możesz wskoczyć w środek tańca rasa,
but step by step we can qualify.
ale krok po kroku możesz zdobywać cechy.
Goloka, Goloka Premadana, Harinama Sankirtana. That this Harinam Sankirtan is coming directly from Goloka Vrindavan.
Ten Harinam Sankirtan pochodzi bezpośrednio z Goloki Vrindavan.
The pure chanting of the holy name is not different than rasa dance.
Czyste intonowanie świętego imienia nie różni się od tańca rasa.
So we can chant purely by uh, serving Srila Prabhupada.
Możemy czysto intonować poprzez służenie Śrila Prabhupadzie.
Anything else? Yeah.
Ja słyszałem taką opinię, że homoseksualiści mówią, że mają tak samo nielegalny seks jak małżeństwo. Zwykli ludzie. I chciałem, żeby Maharaj skomentował to.
Hmm?
Że homoseksualiści mają nielegalny seks.
Seks tak samo jak nielegalny seks mają małżeństwa. Więc nie ma różnicy między jednym a drugim.
So there is...
I oni po prostu w ten sposób wykorzystują to i łączą się w związki.
Ja nie rozumiem.
Jeszcze raz, czy powiedzieć?
Jeszcze raz powiem.
Homoseksualiści mówią, że mają tak samo nielegalny seks,
So the homosexuals, they, they say that they, they also have uh, illegal sex life.
You also have illegal.
Illegal. Illegal sex life.
Legal or illegal?
Illegal. Not legal.
Yeah.
tak samo jak w związkach małżeńskich.
In the same way as uh, in mar- marriages, normal marriages.
Więc nie ma między nimi różnicy i dlatego oni, wykorzystując to, łączą się w związki i chcą to zalegalizować.
So there is no difference between homosexuals and...
No, but they'll say, but what does Krishna say?
Oni tak mówią, ale co, jaka jest opinia Kryszny na ten temat?
Krishna says, if you read Bhagavad Gita, chapter seven, text eleven, he says, I am the sex life which is not contrary to religious principle.
No właśnie.
Kryszna w siódmym rozdziale Bhagavad Gita w dwunastym wersecie mówi, że ja jestem życiem seksualnym zgodnym z zasadami religijnymi.
And then in the purport, Prabhupada says, religious principle means having sex life to beget nice children.
I Prabhupada w znaczeniu mówi, że religijne życie seksualne oznacza płodzenie dzieci.
So they may say so many things, but what about the uh, Dharma tu Sakshat Bhagavata? The Dharma is coming from God. What, what does he say?
No, oni mogą mówić tak wiele rzeczy, ale Dharma tu Bhagavat. Co mówią siastry na ten temat?
Dharma tu Sakshat Bhagavat Pranita.
Bhagavad Pranita.
Religion is coming from God, not from the homosexual.
Religia pochodzi od Boga, nie od gejów.
Religion means the law of God.
Religia oznacza boskie prawo.
So you can say, oh no, fire won't burn. It's very pretty. Put your hand in the fire, but you're going to be burned.
Oni mogą mówić, ogień jest taki wspaniały, wsadź rękę w ogień, ale on cię oparzy.